Jedenaścioro uczniów czwartej klasy zespołu szkół w Policach o kierunku technik technologii chemicznej rozpoczęło staż zawodowy w Grupie Azoty Police. Zanim udali się na przydzielone wydziały, każdy uczeń podpisał indywidualną umowę określającą warunki współpracy.
Macie do dyspozycji fajną kadrę, tak? Yy, przygotowanych yy, opiekunów, yy, którzy mają przygotowanie pedagogiczne, ale też są fachowcami i bardzo dużo Wam pokażą, pokażą, jak ta chemia wygląda w realu, a nie tylko gdzieś tam wirtualnie w, w pracowni.
Staż zawodowy dla uczniów zespołu szkół ruszył we wrześniu i potrwa do kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzięki nabytym umiejętnościom w branży chemicznej młodym ludziom będzie łatwiej wkroczyć na nową ścieżkę kariery.
Każdy z tych uczniów będzie przechodził przez różne wydziały, dlatego że wcześniej ci uczniowie byli na tak zwanych praktykach zawodowych i te praktyki były głównie w laboratorium, czyli oni laboratorium dobrze znają, natomiast nie znają tak naprawdę naszych wydziałów i naszej produkcji, więc będą i na kwasie fosforowym, i na siarkowym, i na moczniku, i na nawozach starych i nowych. Też przejdą znowu przez laboratorium, czyli tak co półtora miesiąca będą zmieniali wydział. Na tym wydziale będą mieli oczywiście opiekuna, instruktora praktycznej nauki zawodu, który będzie się tym uczniem opiekował. No i mam nadzieję, że po tym okresie, po pół roku, wtedy kiedy poznają nasze wydziały od środka, podejmą decyzję, gdzie chcieliby pracować i po prostu związać się z naszą firmą.
Praktyczna nauka zawodu odbywa się raz w tygodniu i trwa sześć godzin. W tym czasie młodzi ludzie poznają różne wydziały i zdobywają umiejętności, których nie nauczyliby się w szkole.
W szkole mamy takie podstawowe, tak, zagadnienie, że mamy podręczniki, mamy świetnych nauczycieli, jakie uczą się nas, tak, mamy takie tematy, tak, i tylko w tych tematach poruszamy się, a na praktykach możemy pójść tam na stanowiska różne, zobaczyć, jak to wygląda, to wszystko aparatura, jaka wygląda ze środku, tak, jakie zagadnienie, z samego początku materiału, co mamy z magazynu.
Wszyscy uczniowie, zanim trafili na poszczególne wydziały, przeszli obowiązkowe szkolenia oraz otrzymali przepustki i odzież roboczą.
Na początku to było przedstawienie całego B H P, nauczenie się jego, wszystkich niebezpiecznych sytuacji, jak je omijać, jak po prostu nie znaleźć się w takiej sytuacji. W kolejnym dniu poszliśmy, przeszliśmy się po całej instalacji.
Technolodzy z Grupy Azoty Police podkreślają, że pod względem nabywania praktyki i doświadczenia staż jest najlepszą metodą nauki zawodu.
Po przejściu przez te wszystkie wytwórnie uczeń na pewno będzie znał podstawowe zasady B H P, tak? Będzie wiedział, jak przygotować urządzenie do remontu, jak bezpiecznie wykonywać tą pracę, czego nie wolno mu robić, żeby nie stworzyć zagrożenia wypadkowego. Będzie umiał opisać każdy proces technologiczny na, na wytwórni, będzie znał podstawowe etapy, każdy etap produkcji będzie znał na każdej wytwórni. Urządzenia, które będą występowały na wytwórni, też nie będą dla niego jakąś niewiadomą. No i na, na koniec będzie jeszcze przygotowywał pro-, cały proces technologiczny od podstaw, czyli bilans materiałowy plus podstawowe jakieś proste badania laboratoryjne.
Każdy uczeń po zakończeniu stażu otrzyma wynagrodzenie i referencje, a także szansę zatrudnienia w Grupie Azoty Police. Pierwszego października w Grupie Azoty Police ruszył nabór do szóstej edycji programu Ambasador Marki. Projekt skierowany jest do studentów i doktorantów uczelni wyższych. Zadaniem ambasadorów będzie prezentacja korzyści płynących z zatrudnienia w Grupie Azoty.
Chcielibyśmy też, aby zgłaszały się osoby, które są kreatywne, które są y, takie ambitne, które są y, aktywne w swoim środowisku akademickim. Y, Do tej pory często właśnie zgłaszały się osoby, które działały w samorządach studenckich. Są to osoby, które biegle y, potrafią posługiwać się różnymi narzędziami informatycznymi, które piszą krótkie teksty, które są czynne w mediach społecznościowych. Będziemy chcieli docierać w różny sposób do młodych ludzi.
Głównym zadaniem ambasadora jest reprezentowanie największego polskiego koncernu chemicznego w środowisku akademickim. Skuteczna realizacja wskazanych zadań wiąże się z wieloma korzyściami.
Tych korzyści jest oczywiście dużo. Przede wszystkim otrzymuje stypendium, stypendium finansowe, które jest określane w danym roku akademickim i jest przyznawane co miesiąc. Po drugie, ma duże wsparcie naukowe. Jeżeli jest to osoba, która kończy studia bądź robi doktorat i potrzebuje jakichś badań naukowych, no to my mamy duże, nowe, nowy ośrodek badawczo-rozwojowy w Tarnowie i nieodpłatnie może korzystać z badań i wsparcia naukowego. To też jest bardzo duża korzyść.
Program realizowany jest w czterech największych spółkach Grupy Azoty – Tarnowie, Puławach, Kędzierzynie-Koźlu i Policach. Nabór rozpoczął się pierwszego października i potrwa do trzynastego listopada. Po tym terminie nastąpi weryfikacja zgłoszeń i zaproszenie najlepszych kandydatów do rozmów kwalifikacyjnych. Szczegółowe informacje i formularz rekrutacyjny dostępny jest na stronie internetowej.
Dla wszystkich pracowników Grupy Azoty Police w poradni stomatologicznej Medica w ramach medycyny pracy realizowany jest program stomatologiczny Dent Plus. Program realizowany jest w dwóch etapach. W pierwszym etapie lekarz dentysta na podstawie badania stomatologicznego oraz zdjęcia pantomogramicznego dokonuje oceny stanu zdrowia jamy ustnej i informuje pacjenta o obecności ewentualnych ubytków próchnicowych, kamienia nazębnego i innych schorzeń jamy ustnej.
W tym etapie pacjent za leczenie płaci pięćdziesiąt procent ceny obowiązującego cennika. Może również skorzystać ze świadczeń gwarantowanych, refundowanych przez Narodowy Fundusz Zdrowia, czyli leczenia bezpłatnego, jak również może połączyć obie możliwości leczenia i płatności. W tym etapie lekarz dokonuje sanacji, czyli doprowadza, doprowadza do pełnego wyleczenia jamy ustnej i kwalifikuje pacjenta do drugiego etapu. W etapie drugim pacjent nie płaci już za leczenie, czyli leczenie jest bezpłatne, z wyłączeniem leczenia protetycznego, na które nadal obowiązuje pięćdziesiąt procent ceny.
Warunkiem utrzymania się w drugim etapie programu stomatologicznego są obowiązkowe bezpłatne badania kontrolne wykonywane co sześć miesięcy.
Program Dent Plus realizowany jest w gabinetach stomatologicznych, które są wyposażone w nowoczesny sprzęt oraz nowoczesne materiały. Prowadzi go zespół lekarzy specjalistów z dużym doświadczeniem, wykwalifikowany personel medyczny, jak również pracownicy rejestracji, którzy zawsze chętnie i życzliwie służą pomocą. Problemy zdrowotne w jamie ustnej mogą stanowić potencjalne źródło zakażenia dla całego organizmu. Mogą sprzyjać powstawaniu innych chorób, co bezpośrednio wpływa na komfort życia pacjentów, na ich samopoczucie.
Pacjenci, którzy chcą przystąpić do programu, powinni zarejestrować się osobiście lub telefonicznie w gabinecie stomatologicznym Medica przy ulicy Bankowej siedem A w Policach. Dodatkowo wszelkie informacje dotyczące programu leczenia i opłat można uzyskać u lekarza dyżurującego, który jest dostępny w każdy wtorek i piątek od godziny dziewiątej do godziny dziesiątej w poradni stomatologicznej przy ulicy Bankowej siedem A B, a także u lekarza medycyny pracy podczas badań okresowych. Siatkarki Grupy Azoty Chemik Police rozpoczęły nowy sezon, w którym zmierzą się w Tauron Lidze, Pucharze Polski oraz w Lidze Mistrzyń. Przez co najmniej trzy lata wszystkie mecze będą rozgrywane w hali Netto Arena w Szczecinie. dwudziestego piątego października odbyło się spotkanie przedstawicieli głównego sponsora klubu, którym jest Grupa Azoty Police z drużyną Chemika Police.
Chciałabym Państwu życzyć wszystkiego najlepszego z okazji rozpoczynającego się sezonu.
Jednocześnie chciałabym wyrazić ogromną dumę znalezienie się w ósemce, w czołówce mistrzyń świata w piłce siatkowej, siatkowej kobiet. Jest to dla nas ogromny zaszczyt.
Spotkanie było okazją, by powitać pięć nowych zawodniczek Chemika Police oraz pogratulować tym, które znalazły się w reprezentacji Polski, a także podziękować Grupie Azoty Police za wieloletnie wsparcie, które umożliwia drużynie zapisywanie się na kartach historii sportu.
Mamy to szczęście, że mamy stabilnego sponsora, stabilny zakład pracy, który gwarantuje nam tą stabilność i gwarantuje nam spokój przede wszystkim. Mamy wszystko, co, co chcemy. Teraz mamy jeszcze więcej, mamy halę z zapleczem, z siłownią kompletną. Także nic, tylko grać i wygrywać.
Pierwszy mecz w Netto Arenie podopieczne Marka Mierzwińskiego rozegrają piątego listopada. Cztery dni później, dziewiątego listopada, także na szczecińskiej hali siatkarki zmierzą się w meczu o Superpuchar z Developresem Bella Dolina Rzeszów.